Na przedmieściach Krakowa, w dzielnicy, gdzie bloki z wielkiej płyty od lat prosiły się o remont, a balkony zdobiły koce suszące się obok prania, życie płynęło powoli, ciężko, często z goryczą. Michał Zieliński, 28-letni ojciec trójki dzieci, mieszkał tu od urodzenia. Znał każdą klatkę, każdy skrzypiący schodek i każde podwórko, gdzie kiedyś grał w piłkę, a teraz jego dzieci bawiły się między samochodami sąsiadów. Siedział w kuchni, w tym samym miejscu co zawsze, na krześle przy oknie, które nie domykało się od 3 zim. Patrzył na listę napisaną na wyrywku zeszytu przez jego najstarszego syna, Jakuba. Mleko, chleb, jabłka. 3 rzeczy. 3 potrzeby. 3 dowody na to, że w ich domu znów czegoś brakowało. Portfel, który trzymał w ręku, był pusty nie tylko fizycznie, był pusty z siły, z dumy, z nadziei. Jeszcze niedawno Michał miał wszystko, co wydawało się potrzebne do życia. Pracował w fabryce metalurgicznej, tak jak jego ojciec i dziadek. Był dumny. Wstawał o 5 rano, pił herbatę z cytryną, całował dzieci i szedł do pracy. Ale fabryka zbankrutowała, jak wiele innych po cichu zamykanych w kraju. Ludzie mówili o złym zarządzaniu, o nowym właścicielu, o polityce. On nie mówił nic. Po prostu któregoś dnia nie miał już gdzie pójść. Próbował wszystkiego. Roznosił ulotki, dźwigał meble, pracował na czarno przy remontach, ale prace kończyły się szybko, a rachunki przychodziły stale. Oszczędności stopniały. Sprzedał telewizor, potem rower Jakuba, potem laptop, z którego dzieci uczyły się zdalnie. I mimo to dziś nie miał nawet na mleko. Spojrzał na zegarek. Dzieci były już w szkole. Jakub, 12 lat, zbyt szybko dojrzały. Zosia, 9 lat, wrażliwa, cicha, ale czujna. Staś, sześciolatek, którego oczy wciąż świeciły dziecięcą nadzieją, nie rozumiejąc jeszcze, dlaczego tata coraz częściej płacze w łazience, zamykając się na klucz. Michał wstał, schował portfel do kieszeni kurtki, którą nosił czwarty sezon, i wyszedł. Zimne powietrze uderzyło go w twarz. Był luty, suchy, szary. Śnieg zniknął tydzień temu, ale błoto i sól na chodnikach zostawiły po nim brudną pamiątkę. Mijając znajome budynki, czuł się, jakby świat był dokładnie taki sam jak zawsze, tylko on się zmienił. Był mniejszy, słabszy, bardziej przezroczysty. Po drodze minął aptekę, do której nie wchodził od miesięcy, choć Zosia wciąż kaszlała nocami.
Potem kiosk, gdzie kiedyś kupował gazety, i piekarnię, w której dawniej brali bułki po szkole. Dziś tylko zerknął przez szybę na świeże rogale i poszedł dalej. Sklep spożywczy był nieduży, stary, pachniał chlebem, detergentami i czasem. Michał znał ekspedientki, znał układ półek. Wziął butelkę mleka, tylko jedną, i stanął w kolejce. Przed nim starsza pani z siatką pełną warzyw, za nim młoda kobieta z dzieckiem w nosidełku. Dziecko patrzyło na niego szeroko otwartymi oczami. Michał spojrzał na nie i poczuł, jak coś się w nim kruszy. Dotarł do kasy. Sięgnął do kieszeni. 2 złote i garść miedziaków. Za mało, zbyt mało. Znieruchomiał. Serce waliło mu w piersi, jakby ktoś włączył alarm. Poczuł, jak palce drżą. Pani Jadwiga spojrzała na niego łagodnie, ale nic nie powiedziała. Michał próbował coś wydusić, ale głos ugrzązł mu w gardle. Stał tam, z mlekiem w dłoni, z garścią drobniaków i poczuciem całkowitej porażki. I wtedy łzy napłynęły mu do oczu. Najpierw jedna, potem druga. W ciszy sklepu dźwięk spadającej łzy był głośniejszy niż cokolwiek innego. Wtedy poczuł dotyk na ramieniu. Ciepły, zdecydowany, ludzki. Dotyk na ramieniu był miękki, ale zdecydowany. Michał odwrócił się powoli, wciąż ściskając butelkę mleka w dłoni. Za nim stał mężczyzna, około 50 lat, krępa sylwetka, płaszcz z jasnobrązowego materiału, lekko zużyty, ale czysty. Twarz miał poważną, lecz spokojną, z oczami, w których nie było ani litości, ani pogardy. Tylko zrozumienie. Proszę pozwolić, powiedział cicho mężczyzna i bez dalszych słów sięgnął po swój portfel. Michał chciał zaprotestować, coś powiedzieć, ale jego gardło było zaciśnięte, a wstyd tak głęboki, że nie potrafił wydobyć ani jednego słowa. Pani Jadwiga, stojąca za kasą, przyglądała się wszystkiemu z wyraźnym wzruszeniem. Mężczyzna zapłacił za mleko, po czym podał mu paragon i lekko się uśmiechnął. Wiem, jak to jest. Też tam byłem. Michał tylko skinął głową. Jego dłoń drżała, kiedy brał butelkę mleka i wkładał ją do torby. Czuł, jak twarz piecze go z zawstydzenia, ale równocześnie coś w nim pękło. Coś, co przez wiele miesięcy było napięte jak lina. Mężczyzna nie podał nazwiska, nie pytał o historię, tylko odszedł powoli w stronę drzwi, jakby cała ta sytuacja była czymś zupełnie naturalnym.
Michał wyszedł za nim kilka sekund później. Na zewnątrz padał lekki śnieg. Ten suchy, cichy, który nie zostawia śladów, tylko przykrywa świat warstwą ciszy. Zatrzymał się przed sklepem i spojrzał w stronę, w którą odszedł nieznajomy. Ale mężczyzny już nie było. Zniknął gdzieś między blokami. Z mlekiem w torbie Michał ruszył w stronę domu. Każdy krok wydawał się teraz trochę lżejszy, choć jego sytuacja się nie zmieniła. Nadal był bezrobotny, nadal miał trójkę dzieci do wykarmienia, nadal nie wiedział, co przyniesie jutro. Ale po raz pierwszy od miesięcy poczuł, że nie jest całkowicie sam. Że ktoś, kto nie musiał, zatrzymał się na chwilę, spojrzał, dotknął, pomógł i odszedł. W drodze powrotnej mijał te same miejsca, co wcześniej. Aptekę, kiosk, piekarnię. Ale tym razem nie unikał wzroku ludzi. Nie chował się za kapturem. Kiedy wrócił do swojego bloku i wszedł na czwarte piętro, dzieci już były w domu. Jakub otworzył drzwi. Jest mleko? Zapytał od razu, bardziej z troską niż z ciekawością. Michał wyjął butelkę z torby i podał synowi. Jest, odpowiedział. I będzie, zobaczysz. Tego wieczoru, przy kolacji z kaszą manną na mleku, Michał patrzył na twarze swoich dzieci i myślał tylko o jednym, że musi się podnieść. Dla nich. Że musi spróbować jeszcze raz. A gdzieś w głowie zaczął kiełkować plan. Może stary kolega z technikum wciąż pracuje przy remontach? Może warto zapytać w kościele o jakieś wsparcie? Może... Bo może czasem wszystko zaczyna się od czyjegoś dotyku na ramieniu. Dni po zdarzeniu w sklepie płynęły wolno, ale coś w Michału się zmieniło. Nie była to rewolucja, raczej cichy bunt przeciwko beznadziei, która dotąd go paraliżowała. Zaczął wstawać wcześniej, zanim dzieci zdążyły się obudzić. Siedział wtedy przy stole w kuchni, z zeszytem w kratkę i długopisem, próbując spisać wszystkie osoby, które znał, wszystkie miejsca, gdzie mógłby zapytać o pracę i każdy pomysł, który mógłby choć trochę poprawić ich sytuację. Na pierwszej stronie zeszytu napisał: „Nie chodzi tylko o mnie”. Zaczął od wizyty u księdza w parafii świętego Stanisława, gdzie był chrzczony, gdzie bierzmował się Jakub. Proboszcz, starszy człowiek z łagodnym spojrzeniem, wysłuchał go uważnie. Zaproponował pomoc doraźną, paczkę żywnościową i kontakt do fundacji, która czasem zatrudniała mężczyzn do prostych prac, wynoszenia mebli, remontów, dostaw. Michał nie był wybredny. Każda możliwość była nadzieją.
Następnego dnia pojechał tramwajem na drugi koniec miasta, gdzie w małym biurze spotkał się z koordynatorką fundacji. Kobieta w średnim wieku, konkretna, z notesem pełnym nazwisk i terminów, zapisała jego dane i powiedziała: Mamy remont szkoły podstawowej. Potrzebne ręce do malowania i noszenia materiałów. Stawka skromna, ale płatne co tydzień. Dasz radę? Tak, odpowiedział natychmiast. Dam radę. Była to najuczciwsza odpowiedź, jaką kiedykolwiek wypowiedział. Nie potrafię, nie jestem najlepszy, tylko dam radę. I naprawdę w to wierzył. Pierwszego dnia pracy ubrany był w starą bluzę roboczą po ojcu. Farba przesiąkała przez materiał, ręce bolały, a plecy paliły ogniem, ale Michał czuł coś, czego dawno nie czuł – sens. Każde pociągnięcie wałkiem po ścianie było jak krok naprzód. Każdy ciężki worek z tynkiem był jego walką, jego powrotem do życia. Po pracy wracał do domu zmęczony, ale uśmiechnięty. Dzieci zauważyły zmianę. Staś znów zapytał o kakao. Zosia zapytała, czy mogą razem przeczytać bajkę przed snem. Jakub, choć nic nie powiedział, długo siedział z ojcem w kuchni, nie odrywając wzroku od parującego kubka herbaty. Michał wiedział, że to dopiero początek. Pieniądze, które zarabiał, starczały ledwie na najpotrzebniejsze rzeczy. Jedzenie, bilety komunikacji, czasem zeszyt dla dzieci. Ale w jego spojrzeniu znów była siła. Siła człowieka, który nie wstydzi się walczyć, nawet gdy nie ma czym. W jednym z wieczorów, po kąpieli dzieci i cichej kolacji, Michał usiadł sam przy stole. Z szuflady wyjął ten sam zeszyt, w którym zapisał „Nie chodzi tylko o mnie” i otworzył go na nowej stronie. Napisał: To, co zrobił ten mężczyzna w sklepie, nie było tylko pomocą. To było przypomnienie, że jeszcze jestem człowiekiem. Zatrzymał się. Popatrzył na te słowa przez chwilę, a potem dopisał: Jeśli kiedyś będę miał więcej niż potrzebuję, ja też dotknę czyjegoś ramienia. Tego wieczoru spał spokojniej niż przez ostatnie miesiące. Mijały tygodnie. Michał wstawał codziennie o 6 rano, zjadał kromkę chleba z margaryną i ruszał na przystanek tramwajowy, z którego dojeżdżał do szkoły podstawowej na drugim końcu Krakowa. Praca fizyczna była wyczerpująca. Noszenie wiader z farbą, szlifowanie ścian, sprzątanie gruzu, ale Michał wykonywał ją z godnością, jakby w każdej z tych prostych czynności odnajdywał część siebie, którą zgubił w czasie bezrobocia. W przerwach na herbatę siadał z innymi pracownikami.
Byli tam różni ludzie. Marek, były kierowca autobusu, który stracił prawo jazdy po wypadku. Darek, cichy chłopak po odwyku, który chciał zacząć od nowa. I Staszek, najstarszy z grupy, który całe życie pracował na budowach i teraz dorabiał na emeryturze. Z czasem zaczęli z Michałem rozmawiać. O dzieciach, o cenach w sklepach, o dawnych czasach. Trzy dzieciaki, mówisz? Zapytał kiedyś Marek. I sam wszystko ciągniesz? Tak, odpowiedział Michał. Ale nie narzekam, już nie. Po pracy wracał do domu, gdzie witały go radosne głosy. Dzieci czekały z opowieściami z dnia. Zosia pokazywała rysunki z lekcji plastyki, Staś opowiadał, jak uczył się literek, a Jakub, choć z początku milczący, zaczął dzielić się drobnymi szczegółami. Że nauczyciel pochwalił go za wypracowanie, że kolega z klasy zaprosił go na urodziny. Jednego wieczoru, gdy dzieci już spały, Michał usiadł z herbatą przy oknie. Deszcz stukał o parapet. W głowie krążyło mu jedno zdanie. Może jednak jeszcze coś z tego będzie. Po chwili wstał, wyjął zeszyt i znów zaczął pisać. Tym razem spisał pomysły. Dorabianie wieczorami przy montażu mebli, ogłoszenie na lokalnym forum, że szuka dodatkowych zleceń. Zostawił też notatkę zapytać w szkole Jakuba o pomoc socjalną. Następnego dnia po pracy odwiedził szkołę podstawową, do której chodziły jego dzieci. Sekretarka wskazała mu gabinet pedagoga. Młoda kobieta, około 30, przedstawiła się jako pani Ewa. Miała spokojny głos i otwarte spojrzenie. Michał opowiedział jej o swojej sytuacji. Nie upiększał, nie dramatyzował. Po prostu powiedział, jak jest. Możemy pomóc, powiedziała Ewa po chwili. Istnieje program dożywiania dzieci i możemy wystąpić o stypendium szkolne dla Jakuba. A jeśli będzie pan chciał, mamy kontakt do poradni rodzinnej. Dziękuję, odpowiedział cicho Michał. Naprawdę, dziękuję. Wychodząc ze szkoły czuł ulgę, jakby ktoś zdjął z jego barków worek z cegłami. Nie był już sam. Ludzie zaczynali go dostrzegać. Nie jako problem, ale jako człowieka, który walczy. I to dawało mu siłę. Jednak życie nie przestaje wystawiać na próbę. Tydzień później Michał dowiedział się, że szkoła, w której pracował, kończy remont. Potrzeba rąk do pracy miała zniknąć za kilka dni. Znów pojawił się strach. Znajomy, nieproszony gość. Ale tym razem nie pozwolił mu się sparaliżować. Zeszyt leżał otwarty. Michał patrzył na notatki z poprzednich dni, szukając wskazówek. I wtedy przypomniał sobie o Marku, byłym kierowcy autobusu.
Może on coś wie, pomyślał. Nazajutrz podszedł do niego podczas przerwy. Marek, słuchaj. Masz może kontakt do kogoś, kto szuka ludzi? Remont się kończy, a ja nie chcę wracać do punktu wyjścia. Marek zamyślił się, po czym wyjął stary telefon. Wujek prowadzi małą firmę sprzątającą. Czasem potrzebuje kogoś zaufanego. Dam ci numer. To jedno zdanie zapaliło w Michału kolejne światełko. Niewielkie, niepewne. Ale wystarczyło, by iść dalej. Telefon do wujka Marka był początkiem czegoś nowego. Michał umówił się na rozmowę już następnego dnia. Spotkanie odbyło się w małym biurze w Nowej Hucie, gdzie starszy mężczyzna o szorstkich dłoniach i przenikliwym spojrzeniu zapytał go o doświadczenie, ale bardziej słuchał, jak Michał mówi. I to, co usłyszał, spokój, odpowiedzialność, gotowość do pracy, wystarczyło. Potrzebuję kogoś, komu mogę ufać, powiedział. Praca niełatwa. Biura, szkoły, czasem klatki schodowe. Ale jak się sprawdzisz, będzie ciągłość. I tak, bez większych fanfarów, Michał dostał nową szansę. Zatrudnienie było na pół etatu na początek, ale legalne. Wraz z nim pojawiło się ubezpieczenie, składki, pierwszy stabilny dochód od miesięcy. Zmieniło to więcej, niż mógł przewidzieć. Najpierw był nowy plecak dla Jakuba, potem lepsze buty dla Zosi. Staś znów pił kakao rano. Michał nie kupił sobie nic, poza nowym zeszytem. W pierwszym wpisał: to, co kiedyś bolało, dziś przypomina, że przetrwałem. Wieczorami, kiedy dzieci już spały, Michał siadał przy oknie. Patrzył na światła miasta i słuchał cichego szumu ulic. Myślał o tym, jak bardzo się zmienił. Nie był już tym samym człowiekiem, który stał w sklepie z butelką mleka i pustym portfelem. Ale to doświadczenie wciąż było z nim, jak blizna, widoczna, potrzebna. Któregoś dnia, po pracy, wszedł do tego samego sklepu, w którym wszystko się zaczęło. Z tą samą torbą, ale z portfelem, który tym razem nie był pusty. Kupił mleko, kupił też chleb, jabłka i coś słodkiego dla dzieci. Przy kasie spojrzał na panią Jadwigę. Uśmiechnęła się do niego i skinęła głową. Dobrze pana znów widzieć, powiedziała cicho. Michał uśmiechnął się lekko. Dobrze znów być, odpowiedział. Za nim w kolejce stała kobieta z małym chłopcem. Widocznie zakłopotana, grzebała w portfelu, szukając drobnych. Michał spojrzał na nią i zobaczył w jej oczach znajomy cień. Ten sam, który sam kiedyś nosił. Nie zastanawiał się długo. Położył rękę na jej ramieniu. Proszę, ja zapłacę.
Kobieta spojrzała na niego z niedowierzaniem, próbując coś powiedzieć, ale Michał tylko pokręcił głową. Wiem, jak to jest. Po wyjściu ze sklepu poczuł, że cykl się zamknął. Nie dlatego, że wszystko się ułożyło, ale dlatego, że wreszcie znalazł siłę, by nie tylko przetrwać, ale też dawać. Tego wieczoru w domu dzieci jadły kolację przy śmiechu i opowieściach z całego dnia. Michał patrzył na nich z wdzięcznością, jakiej wcześniej nie znał. Wiedział, że życie wciąż będzie trudne, ale wiedział też, że już nigdy nie będzie w tym wszystkim sam. Bo nie chodziło tylko o przetrwanie. Chodziło o obecność, o ludzi, o ramiona, które potrafią dotknąć, gdy świat przygniata, i o to, by pewnego dnia samemu być tym ramieniem dla kogoś innego.